5 lat po pierwszej podróży lądem do Indii w 2008 roku wyruszyliśmy motocyklami podobną trasą. Miesiąc przed wyjazdem wysłaliśmy opony, oleje i filtry na wymianę do ambasady Polski w Baku, stolicy Azerbejdżanu. Nie chcieliśmy tego wieźć ze sobą, bo to dość ciężkie. U Tomka w garażu zrobiliśmy ostatnie poprawki sprzętu przed wyjazdem. Pierwsze 2,5 tysiąca kilometrów to była dojazdówka. Spanie, jechanie, jedzenie i tak w kółko przez 5 dni. Od rana do wieczora. Oczywiście nocowanie na dziko, pod namiotami, gdziekolwiek przy drodze. Na Węgrzech, wyjeżdżając z noclegu w lesie, Tomek nabrał gliny pod przedni błotnik. Kiedy przyspieszył na asfalcie, koło się zablokowało, a on przeleciał przez kierownicę. Mówiłem, że niski błotnik to głupota. Żywienie we własnym zakresie. Rano jajecznica, a wieczorem zupa na wodzie. Raz zrobiliśmy na spirytusie, tym, który miał ratować nasze gardła w Iranie, w kraju prohibicji. Po ciemku butelki się pomyliły. Do Azji wjechaliśmy mostem nad cieśniną Bosfor w Istambule. Pogoda w październiku nas nie rozpieszczała. Zdarzały się mroźne poranki. Puściliśmy się nadbrzeżną drogą przy Morzu Czarnym w Turcji. To niezwykle kręta i wąska droga. Zjadło nam to trochę czasu dojazdu do Gruzji, ale to już nie była dojazdówka. Zaczęliśmy podróż.
Śmiało, śmiało.
Z jednego noclegu trudno nam było wyjechać po porannym deszczu. Niestety za Sinop skończyło się dzikie wybrzeże. Dalej do Gruzji jechaliśmy już autostradą. Zatrzymaliśmy się pod namiotami na plaży miejskiej w Batumi. Granica Gruzji była bardzo zatłoczona. Tomek, stary przemytnik, wpadł na pomysł, aby wjechać w kolejkę pieszych przekraczających granicę i posuwać się między ludźmi, odpychając się nogami. Wszyscy byli na tyle zdziwieni, że nikt nie protestował. Z plaży nikt nas nie wyrzucił, a wieczorem mieliśmy pokaz światło i dźwięk z pobliskich dyskotek. Poszedłem tam nabrać wody na wieczorną zupę. Motocykliście nikt nie odmawia. Ruszyliśmy na wschód, w kierunku Achacilke, przez góry.
Jesień to najpiękniejsza pora roku w górach Gruzji. Gęstość zaludnienia i poziom cywilizacji wydał się nam podobny do tego, jaki poznaliśmy we wschodniej Turcji. Gruzja, jak na byłą Republikę Sowiecką, wygląda jednak mało radziecko. Za Achacilkę wjechaliśmy w suchy górski krajobraz. Teraz kierowaliśmy się do Vardzia. W Vardzia, przy moście nad rzeką Kura, wyskoczyło nam na powitanie dwoje Niemców, Juta i Markus. Zobaczyli z daleka nasze KTM-y, a oni właśnie takimi objeżdżali Kaukaz. Zanocowaliśmy razem z nimi w przydomowym kempingu. Wieczorem uczestniczyliśmy w niekończącej się degustacji domowego wina gruzińskiego i gruzińskich toastów, trwających po kilkanaście minut. Rano czekaliśmy na słońce, bo mróz, a chcieliśmy zwiedzić klasztor Vardzia. Vardzia to skalne miasto klasztor, usytuowane na zboczu góry Erszuli. W średniowieczu służyła jako schronienie podczas najazdów Mongołów. Mogła pomieścić nawet 60 tysięcy osób. W klasztorze była sala tronowa oraz ponad 3000 komnat umieszczonych na 13 piętrach. Tutaj królowa Tamar błogosławiła swoją armię przed walką z sułtanem Ruknudinem. Trzęsienie ziemi pod koniec XIII wieku zniszczyło 75% miasta, a potem w XVI wieku Persowie najechali miasto, łupiąc je ze wszystkiego. Zakończyło się to upadkiem monastyru oraz część mnichów została zabita, a pozostali uciekli. Dziś mieszka tu 6 mnichów. Wybieramy najkrótszą drogę przez interior, aby dotrzeć do stolicy, Tbilisi. Jak nam później zaprzyjaźniony pop powiedział, pojechaliśmy najbardziej chujową drogą w Gruzji. Stolica szybko nadgania światowe standardy. Jak to w krajach postkomunistycznych, wizerunek jest najważniejszy. Wszystko w imię zasady postaw się, a zastaw. Zanocowaliśmy pod cerkwią. Wieczorem odwiedzają nas lokalni motocykliści, którzy nas zauważyli gdzieś po drodze, oraz młody pop. Dowiedzieliśmy się co nieco o dopiero co skończonej potyczce gruzińsko-rosyjskiej o Osetię Południową. Jednak to, co się sprzedaje w mediach w Europie, nie jest do końca prawdą. Następny dzień spędzamy na drodze wojskowej, biegnącej z Tbilisi do Osetii Północnej, do Rosji. Droga wojskowa, po rosyjsku wojennaje, od wojennej, czyli wojskowy, powstała już w starożytności. Opisał ją grecki geograf Strabon. Od początku wykorzystywały ją armie rzymskie, perskie, mongolskie, kupcy, a nawet całe ludy wędrujące między Azją a Europą. W czasach gruzińskiej monarchii szlak ten był mocno ufortyfikowany. Pierwsze znane w czasach nowożytnych wykorzystanie w celach militarnych drogi darialskiej, od wąwozu Darialskiego, miało miejsce w czasie wojny rosyjsko-tureckiej w XVIII wieku.
W 1814 po ukończeniu prac budowlanych przez rosyjski Korpus Kaspijski uruchomiono na tej drodze regularny ruch dyliżansów. Droga była przejezdna cały rok i kursowała po niej tzw. ekstrapoczta łącząca Petersburg z Tbilisi. W 1861 roku droga przeszła gruntowny remont pod nadzorem Polaka Bolesława Statkowskiego. Stała się najnowocześniejszą drogą w Imperium Rosyjskim. Na początku XX wieku planowano zbudować kolej wzdłuż drogi, ale pierwsza wojna światowa i rewolucja Lenina położyły kres tym planom. Na przełęczy Dżwari 2379 metrów nad poziomem morza nie ma jeszcze śniegu. Z drogi wojskowej skierowaliśmy się na przejście graniczne i dalej do Azerbejdżanu. Przejście nie było łatwe. Skonfiskowali i komisyjnie spalili naszą mapę Zakaukazia, bo nieprawidłowo według Azerów pokazano granicę ormiańsko-azerską. Dali nam tylko 3 doby na przejazd przez ich kraj do Iranu. Ponieważ nie chcieliśmy zostawić kaucji $1930 za każdy motocykl, obawialiśmy się, że stanie się ona bezzwrotna. Nie mieliśmy dużo czasu na zwiedzanie Azerbejdżanu. Pruliśmy do Baku odebrać paczkę z częściami do motocykli. Spotkaliśmy się z polskim konsulem, do którego wysłaliśmy paczkę z częściami. Korzystając z cywilizacji, nieco naprawiliśmy nasze motocykle. Tomek podniósł odrobinę przedni błotnik, ja wydłużyłem boczną nóżkę. Tuż obok naszego noclegu w krzakach, gdzie wieczorem zmienialiśmy olej w silnikach, zobaczyliśmy o poranku wieże wiertnicze na Morzu Kaspijskim. Granica Iranu zatrzymała nas na cały dzień. Nie mieliśmy karnetu de passage. Teoretycznie nie można wjechać bez niego do Iranu, ale dzięki długim negocjacjom udało się. Wpisali nam motocykle do paszportu pod wizę irańską. Na irańskich drogach najbardziej interesowały mnie stare amerykańskie ciężarówki z lat 70., sprzed rewolucji Chomeiniego. Nie mogliśmy późnym wieczorem znaleźć miejsca na nocleg nad Morzem Kaspijskim. Przygarnął nas rolnik. Nie dało się z nim komunikować w żadnym znanym nam języku, ale spędziliśmy z jego rodziną cały wieczór w przyjaznej atmosferze. Teraz kierowaliśmy się na wysokie góry w Dolinę Alamut. Tam, skąd pochodzili dawni asasyni. Tam mieli swoje zamki perscy killerzy na wynajem.
Alamut był od IX wieku siedzibą nizaryckich Ismailitów, zwanych asasynami. Legenda mówi, że mieszkał tu słynny starzec z gór, postrach krzyżowców. Jego uczniowie byli członkami wielu morderczych misji na tyłach wroga, ale także zmieniali bieg historii, przyczyniając się do śmierci władców. Ciągle pracują tu ekipy archeologów. Przyjechaliśmy do Teheranu, aby załatwić pakistańskie wizy. Zanocowaliśmy w parku ponad miastem. Wyrobienie wiz wymagało długich negocjacji i wizyty w polskiej ambasadzie, gdzie przyjęto nas ze zdziwieniem. Pytano, czy nie boimy się podróżować po Iranie. Pan konsul wydębił od nas najświeższe informacje o kraju, gdzie przebywa. Jak wyglądają drogi, tankowanie paliwa, nocowanie, kontakt z ludźmi. Tehran to niezwykle zatłoczone miasto położone na wzgórzach. Tłok pojazdów jest tak duży, że nie da się przecisnąć motocyklem nawet po chodnikach. Dalej ruszyliśmy na wschód, w kierunku słonej pustyni Dasht. Zanocowaliśmy na pustyni. Zbrylona sól pokrywa piasek na 10 cm. Chcieliśmy przejechać na azymut przez pustynię. Przygotowałem w domu trasę ze zdjęć satelitarnych, ale zaraz na początku trafiliśmy do tajnej bazy wojskowej, gdzie nas zaaresztowano. Przesłuchiwali nas przez cały dzień, a motocykle nam prawie rozmontowali. Na koniec postawili nocleg w hotelu i śniadanie. Życzyli dobrej drogi. Może dlatego, że na przesłuchaniach ciągle im powtarzałem, że muszą mieć atomicę, bo im Amerykanie zrobią zajazd na włościa perskie. Pojechaliśmy jednak przez pustynię, ale ominęliśmy znaną już nam bazę wojskową. Rano wpadliśmy na patrol wojska, ale prócz wspólnej herbaty i ściskania prawicy nic od nas więcej nie chcieli. Przyjechaliśmy do Yazd. To miasto istnieje od 3000 lat. Kiedyś nazywało się Isattis. Od VII wieku, kiedy Persję najechali Arabowie, w Yazd schronili się przed przymusową konwersją na islam wyznawcy zoroastrianizmu. Yazd jest otoczone pustynią i to zapewniało mu przez tysiąclecia względny spokój. Zwiedziliśmy świątynię zoroastriańską, gdzie pali się płomień od około 1500 lat. Zoroastrianizm istnieje od 4000 lat, ale opiera się głównie na naukach Zaratusztry, który żył w VI-VII wieku przed naszą erą. Zmieniliśmy wreszcie zużyte opony. Teraz będziemy jechać na kostkach. Nocleg na pustyni i rano jedziemy na azymut do Esfahanu.
W Esfahanie zanocowaliśmy w hotelu Amir Kabir. Znają go wszyscy podróżujący przez Iran. 5 lat temu siedzieliśmy tu z Iwoną 2 noce. Esfahan to perła Iranu, najważniejsze miasto w kulturze i religii regionu. Wiele tu zabytków i wspaniała atmosfera wieczorem na głównym placu Chomeiniego. W sklepach w Esfahanie można znaleźć najlepsze rękodzieło irańskie. Z Esfahanu musieliśmy wrócić do Teheranu, aby odebrać wizy pakistańskie. Pojechaliśmy autostradą. Nie chcieli od nas opłaty, bo w Iranie motocyklem nie wolno jeździć po autostradzie, ale przyjezdnego przecież się nie wyrzuci na boczną drogę. 2 dni koczowaliśmy w krzakach przy autostradzie, na przedmieściach Teheranu. W końcu wyruszyliśmy w góry Hahar Mahal, aż do granicy Iraku. Przedzieraliśmy się przez góry bocznymi drogami. W tych górach można jeszcze spotkać prawdziwych koczowników, gorbatti, takich irańskich cyganów mieszkających w namiotach. Następnego dnia dojechaliśmy do Czoka Zanbil, siedziby króla Untashgala. Władał tymi terenami 3400 lat temu. Dziś niewiele zostało z budowli z niewypalanej, suszonej na słońcu cegły. Za to muzeum w miasteczku Susz, po polsku Suza, może pochwalić się ciekawymi zbiorami wyciągniętymi z pałacu króla Untashgala. Wieczorem dojechaliśmy na Zatokę Perską. Wszędzie tutaj są rurociągi, z których cieknie ropa, a jej zapach wypełnia całą przestrzeń.
O, jaki rockers.
Nie udało się nam zanocować w terenie, skończyliśmy na posterunku wojskowym, a następnego dnia wjechaliśmy na plażę Zatoki.